Minecrafta sobie jeszcze wyłączę, żeby może mi tak nie muliło przy okazji. Dobra, jestem w Dead by Daylight z powrotem. O, to ty stać koło mnie. Jej. Co to jest? To białe coś? Ej, gdzieś tu łazi. Shit. Ares dostał. Pozdrawiam Ares, który dostał bana na moim Discordzie. <laughs> Nie pamiętam za co. Nie zauważył mnie na szczęście. Co to było? Czemu to się zmateriali- zmaterializowało? The fuck? Co tu chodzi? Łazi koło mnie, kurde. No, ja przełączyłem sobie rumiana. Moment. <laughs> Tu jesteś, powiedz?
No.
Dobra.
Kurwa, ten kruk daje mu do zrobienia, a ten ślepy nic nie widzi.
Dzień dobry, jestem za tobą. Dzień dobry, jestem dobry. <laughs> I się to było...
Tam agregaty, panie.
O, o, o.
O, o.
Ja spierdalam. E, kurde, trafił go. Tak. <laughs>
Wisisz?
Nie, ale znalazł mnie. Teraz już wiszę.
Powiedz, jak odejdzie.
Poszedł ode mnie. Jak wiszę, to w moją, w moją prawą stronę poszedł.
Poszedł? Poszedł?
Poszedł, poszedł.
Idę.
Idzie tu. O, spry... Czyli nie mogę się ruszyć.
Szyło mnie!
<laughs> Hehe, nie trafił.
<laughs> Hahaha, nie trafił. <laughs>
Zdążę zdążyć i się uleczyć? No lecz się. Co to było?
Tu ziomek jakiś lata. Też jest ranny.
Dobra, nie widział mnie na szczęście. Chyba. Uuu. Kto tu biega? No ja słyszę bieganie, co jest? Że ty biegałeś, oczy to od ciebie.
Ja biegłem. Tam leży jakaś laska chyba.
Jestem w szafie, tu nie widzę. Trochę taki to jest creepy, bo jak słyszę bieganie bo z twojego podglądu live'a. Aha, za mną jest.
Wisi.
Za mną wisi kobieta. Wziąłem? Tak, widziałem go. Oh shit, za mną. Ła. A, znalazł.
No nie, drugi raz wiszę. Bieganie jest od rumiana, widzę. Znaczy słyszę. Weź zrobić tak, żebym słyszał samego ciebie, a nie grę?
Ale jak ode mnie, a nie grę?
I no ludzie, tam, tam stoi ich dwóch, czemu żaden nie może podejść ściągnąć, kuźdę?
Ja jestem w drugim końcu.
No to widzę, ale tutaj centralnie dwóch. Jeden robi generator, stoi, drugi stoi i nic nie robi. Czemu ten gnojec nie może mnie ściągnąć? No dopiero teraz zauważył, że... Ja pier... Jak ja, zgin...
Kurwa.
Jak ja zginę przez tego głąba, który mnie tak późno ściągnął, to... Wiadomo, gdzie czyja to wina.
Ja pierdolę, czemu to na dole daje?
To, tutaj ja potrzebuję się uleczyć, cholera.
Naprawdę?
Kurde! Jak ja jestem ranem, to ja robię szybciej generator, widzę.
No nie no.
Te testy od rumiana są na razie.
Idzie do mnie. Ale jaja.
Zrobiłem generator, jest git.
Mamie.
Widzę. Mogę się uleczyć? Nie mogę się uleczyć. O, poszedł od ciebie? Zresztą na live to widać, ale ja nie widzę.
A, poszedł, poszedł.
No co ty robisz, gościu? Jak ja spróbuję gościa uleczyć? Oj, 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 oj.
Wraca.
Uleczyłem gościa. O, ulecz mnie, gościu! Koło ciebie?
Poszedł po mnie. Aha.
Nie wiem, czy zdążę tam dojść do ciebie. Na razie jestem leczony przez gościa.
Dobra, już się nie uwolnię.
Idę w twoją stronę.
Ja walczę już z tymi mackami.
Widzę, widzę, jestem. Padł. I to u...
Kurwa, on tu jest.
Jest. U ciebie?
Ta.
Ej, no jeden generator zrobiony, serio? Jeden. Rozwiałem. Oj, oj. Oj, oj, oj. A to u ciebie chyba, tak? To u mnie.
Tam.
Cały czas.
Jest tu!
Nie wiem, nie widzę, nie wiem, gdzie ty jesteś.
Po mnie.
O fuck, jeszcze na twoją stronę. O shit. On cię zabije, czy... Nie, wziął cię.
Weź coś powiedz.
No.
Kurde, ogromnie zminimalizowany. Odkryłem, jak mogę sobie wyciszyć twoją grę, żeby ciebie tylko słyszeć. Grupie na Steam.
Jestem.
O, jestem za tobą. Tylko nie wiedziałem, jaki to był morder... Morderca.
Zaraz się dowiemy, podejrzewam.
<laughs> Też mi się tak wydaje. Niewidka! Niewidka! Ja na ciebie się uwziął. Nie, to ja wracam do generatora.
Czemu on na mnie się wziął? O co mu chodzi?
Nie wiem. Poszedł obok ciebie, czy stoi dalej? Jeszcze poszedł od ciebie, czy po...
Na lewitkę wszedł.
No to nie wiem, czy on tam stoi, czy nie. A nie ściągnijcie, to po cholerę ja tam idę. Nic nie widzę. O, tu jest generator, dobra, widzę. Printuj, a nie. A ty idziesz? No nie.
<laughs>
To.
Przyszedłem do szafki, gdzie agregat naprawiasz.
Nie, no jak może się na ciebie gobić, skoro on tam stoi dalej?
Jestem, y, jestem w szafce obok ciebie.
No widzę.
Mhm.
Oh shit. Gdzie teoretycznie mógł uleczyć, ale jak się zrobi generator. Oj. Na niewidce, na niewidkę wszedł. Oj, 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 oj. Czemu ja? Nie gościa ściągnąć. Wszedł na niewidkę chyba z powrotem, jak widziałem.
Mhm.
Znaczy jak słyszałem, może nie widziałem, ale słyszałem. Jak każdego ma rannego. Ma o, o fuck, o fuck, o fuck. Dobra, wziął go. Mogę wyjść z szaf. Serio? O, ktoś zrobił generator.
No ja naprawiłem.
Coś miałem. Kurde. Nie zdążyłem. Kurwa. Już wysiałeś czy nie? Siałeś, widzę.
Mm.
Zejdę, zejdę, zejdę. Chuje, nie zejdę.
<laughs>
Bo już pod koniec nie mogłem trafić w te testy.
Gdzie ty kurwa jesteś?
Na dole. Tylko wziął niewi... Jest na niewidce, więc nie wiem, gdzie jest. Ała. Ała. Nie zejdę.
Miałem nadzieję, że sam jestem w stanie zejść, ale nie.
Harry, Harry, biegnę do ciebie, ale jak coś, to spierdalaj szybko.
Ściągnął mnie. Wow! Serio?
Co, trafił cię?
Tak. Ja nawet nie jestem w stanie sam się podnieść. A jak teraz mnie powiesi, to ja od razu ginę, a jest to leży centralnie pod hakami.
Ja pierdolę. A on jest gdzieś?
Tak jest koło mnie. Jednego powiesi. I za chwilę mnie.
A no to ja zostanę sam.
Ja już ginę. Ja już zdechłem.
Masz wiadomość.
Masz wiadomość.
<laughs> Zdechłem, masz wiadomość.
<laughs>
<laughs> To się akurat zrymowało, wiesz? <laughs> Zdechłem, masz wiadomość.
Grunt to synchronizacja.
<laughs>
O, teraz kamera mi się rusza, jak ty się ruszasz. W sumie, jako że jest twój podgląd, twoja perspektywa na live, to nie muszę nawet się patrzeć na ciebie. Aha, gościu zginął. Dobra. A zostajesz sam.
Tak, tylko teraz znajdź, kurwa, przy agregacie ten, wejście.
To ci nie powiem, bo to chyba wyjście się respi w losowych miejscach, o ile się nie mylę.
No właśnie.
Nie możesz się uleczyć?
A podejrzewam, on to wyjście na pewno widzi.
Też mi się tak wydaje. To jest zrobiony generator, także to mnie jeszcze...
To tylko przy niezrobionych, tak?
Znaczy nie wiem. Nie wiem, czy przy zrobionych, czy przy, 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 przy niezrobionych. Tego ci nie powiem, bo nie wiem. I to jest co gorsza, on jest na niewidce, więc nie wiesz, czy on stoi za tobą. Mi się to, że bliż, wyda, wydaje, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że to będzie bliżej centrum mapy, ale nie wiem. Nie możesz się uleczyć? Nie masz apteczku?
Nie mam.
Albo w tym polu kukurydzy. Otworzył ci drzwi.
To on czeka tam na mnie.
Albo z jednej, albo z drugiej strony. Tam na dół nie zajdziesz, bo tam są haki. Jeżeli ten czas dojdzie do końca, to Krzysiek już giniesz. Nie lubię zawodów na czas. Już to mówiłem w Need for Speedzie którymś, ale nie lubię zawodów na czas. On może stać na niewidce przy tym wyjściu. Chciałem zauważyć, więc jeżeli on cię powali, to jesteś w stanie już...
Nie to wejść, nie to wejść.
No to otwórz sobie to. Może nie dasz rady. Jest za tobą. Co on robi? A k k. Wiggle, wiggle, wiggle. A ten... Co on robi?
Pa, wyrzucił mnie?
On się będzie bawił. Mama ci nie mówiła, że nie bawi się jedzeniem? Ty zlazłeś. Ten czas ci doszedł do końca, czy co? To szamotanie się?
Nie.
Może on cię... Już nie, nie mógł cię puścić.
Zniszczył to. Jeżeli on włączy niewidkę, to masz przesrane, tak naprawdę.
On widzi mnie.
No cię goni cały czas.
Pa.
Ale ty masz oczyska. <laughs>
No a ty piękny.
Oj. Tam gdzie ja wisiałem, to on się to wisi tam gdzie ja wisiałem. I od razu zgon. Ciekawe jestem, ile gości będzie. A w ogóle byłeś ten, na końcówce czasu już. Teraz widzę.
Mhm. E, oni podstawę budowali Wargamingu na e, wocie.
Hmm.
Podstawa Wargamingu jest na wocie zbudowana.
No, znalazłem jakiegoś kolesia koło siebie. Ja mówię, muszę mieć te pazury na koło siebie. Kuźwa.
E, ja pytanie mam takie, czemu ja się od razu zrespiłem przy haku?
Nie wiem. Myślałem, że da się zrobić buga mapy i bez robienia generatorów otworzyć wyjście. <laughs> To by było fajne. El Ciotu. Fajny ma gośnik, El Ciotu. To tak latasz, gościu. Oj, idzie kogoś koło mnie.
Oślepienie. Musiał być gdzieś koło mnie. Musiał być gdzieś koło mnie ten...
Widzę go, widzę go, widzę go. To jest traper. Najprawdopodobniej. Jak dobrze widziałem, to jest traper.
Ten znikający traper?
Nie ten znikający, ten z y, tymi pułapkami na niedźwiedzie. Ten znikający, ten znikający to jest widmo, a...
O, fuck.
Ile co on goni mnie?
Jest blisko, jest blisko mnie. Bicie serca.
Powalił kogoś? El, El Ciotu powalił. <laughs> Ja widzę go chyba. Widziałem, jak latał.
Był gdzieś blisko mnie, ale już se poszedł.
O, siema. No łazi koło tej górki. Albo i nie? Tak, łazi koło tej górki. Na World of Warships może jeszcze pójdę za chwilę. Albo nie, na G T A, bo mówię, bo może dzisiaj na G T A, to pójdę na G T A. Około dwudziestej. Około dwudziestej.
Już dwóch trafił?
Najwyraźniej. Nie widzisz mnie?
Ale on gdzieś blisko jest. On jest gdzieś blisko, bo ja podchodząc do agregatu mam bicie serca.
No bo goni tego, co... Bo nie lata przy agregacie, ale... Goni tego jednego calałego, tego... No właśnie.
Ale to on blisko mnie jest.
O kurwa. No. O, w ostatnim momencie trafiłem.
Ale to on dwóch ma? Co jest?
Nie, jednego wziął, drugi jest ranny. Powiesi go.
Ja się może schowam.
I całą bitwę będziesz w szafce?
Nie, niech ich, po, niech ich powiesi. A ja ich pościągam.
Przepraszam. Zrobiłem generator. I próbuję go... No nie szamotaj się, gościu, ja cię spróbuję ściągnąć. No i... O, o, on tu łazi. Dobra. Jolo! Jak to kiedyś miałeś? Jolo, skurwysyny.
Idę, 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 jestem blisko.
Ściągam go. Ono tu, gościu.
O Jezu, sorry, gościu nie trafiłem.
Przyjdzie tu zaraz. Spierdalajcie. A tam drugi wisi, dobra, widzę. Idzie tu.
Do ciebie idzie, do nas nie.
Dlaczego do mnie?
Nie wiem. Może cię lubi. <laughs> Ginę. Masz wiadomość. Go. Generator zrobiony zaraz będzie. Zrobiłem kolejny generator. Znaczy ten pierwszy zrobiliśmy we dwójkę, tutaj głównie ja robiłem ten, ten jeden. Nie przejdę tędy? Nie przyjdę. Nie przyjdę. Robię live z Dead by Daylight do dwudziestej, później na G T A idę. Jest jakiś generator? Halo, ludzie? Tak, widzi mnie. O kurwa. Co, to kichnie zaraz, czy co? Że takie dźwięki wydawał? E, e. Nie. Kurde, wiszę.
Kurwa, zaraz tu przyleci.
Spodziewałem się, że będzie jeszcze komunikat, masz wiadomość? <laughs> Złaź, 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 złaź. Kurwa mać. Nie zlazłem.
Nie, poszedł sobie.
Kurde.
Zeszłeś?
Nie. Ja już tą walkę z tymi pazurami mam.
No się tu kręci.
Masz określony czas, żeby mnie zdjąć.
Nie zdążę.
A, nie trafiłem. Chyba El Ciotu wziął, powalonego. I ginę. Zdechłem. Nie, nie było tego komunikatu, co, co myślałem.
<laughs>
Eee. No, jest to nie mówię, że niby gościu trzyma te pazury i tak ich nie, ich nie trzyma. <laughs> Trzy ręce ma gdzieś obok. A drugi wisi. O, zdech. O, zdechło mu się. Zdechnął był. Jakie dźwięki. <laughs>
Drugi dogorywa, jo?
Tak. Dlaczego się tak szybko wcisnąć ten test?
Ty, ale... <clears throat> On robi ten agregat?
Nie. Zginął właśnie.
Idzie tu. E, a to jest ten na niewidce.
Nie. To jest ten z pułapkami. No niedźwiedzie. W lewo, kamera bądź w lewo. Nie w prawo, w lewo. Był przez, przed chwilą z twojej lewej był.
No widziałem tam. On gdzieś tu się kręci. Idzie.
Dominik, online, ostatnio online godzinę i trzy minuty temu.
Sprawdził tutaj tery terytorium, więc zaraz szybko nie przyleci. Ten działa.
Przepraszam, nie słyszałeś nic?
Fuj.
<laughs>
<laughs>
Nic nie słyszałeś.
Ten działa. Yy, chyba deadnął koleś.
No koleś przede mną, no on ci otworzył drzwi. Killer ci otworzył drzwi. Aha.
Co to było?
Pułapkę. Wlazłeś w jego pułapkę. Na niedźwiedzie. Trzymaj po prostu, to nie masz żadnych testów. Spierdalaj, spierdalaj.
Nie zdążę. Widzisz? Mówiłem.
Jakbyś poszedł trochę nie tak mocno do tyłu, tylko w drugą stronę, to może byś zdążył. Dalej do przodu w sensie. Jeszcze masz szansę jakoś zejść, jak się, jak się strzemotasz. Znaczy wyszemotasz w sensie. No ja na ostatnich momentach.
Powiedzmy. Ja pierdolę.
I zgon. <laughs> Za każdym razem jak widzę, że ktoś ginie, mi się przypomina tę sytuację, która była.
Chuj jebany pułapkę postawił przy tym, nie? Ty kurwo, twój śmieciu jebany.
Roman Trigger kropka exe.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.